Bęc, bęc, witam, witam. Czekam na was. Hasta la vista, baby. Czekam, czekam na was. Mam dla was informację. Czekam, czekam. Hasta la vista. Czekam, czekam na was. Witam, witam. Czekam, czekam na was, bo ja nie chcę rozpoczynać, jak mało widzów jest. A ja chcę, żeby yy, przekazać wam informacje tego typu bęc, bo nie będę się powtarzał. No dobra, jest trochę osób jest, ale poczekam jeszcze. No dobra, nie będę czekał, bo ja też się sprężam, bo muszę gdzieś podjechać i dlatego robię na, na dworzu, bo jadę coś pozałatwiać. E, witam, witam. Słuchajcie. No ogólnie chciałem tu podziękować za to, że jest dziewięć tysięcy lajków. Bardzo się cieszę z tego, że jesteście za nami, że lajkujecie. Ogólnie też chcę podziękować. E, dzięki, spoko koszulka, dzięki, dzięki. Chciałem tu po, podziękować za to, że cztery tysiące subrów mamy na, na kanale. Bardzo się z tego cieszę, tego typu. Yy, jakie plany na weekend? Jeszcze nie mam planów, dopiero będę rozmyślał co jak. Yy, ogólnie dzisiaj udało mi się ogarnąć wam prawie wszystkie pozdrowienia. Pozo, po złotówce, pozo z freestylem trzy złote. Już wam trochę ogarnąłem. Jeszcze będę ogarniał wam. Tego typu teraz jadę coś załatwić. A trzy. Możecie non stop sobie zamawiać te pozdrowienia po złotówce, pozo z freestylem, tylko pamiętajcie, że jutro jest sobota, jutro nie ma księgowania. Tego typu, żebyście nie byli zdziwieni tego typu, że coś nie tak, halo. Z, dlatego tak mówię, możecie non stop zamawiać sobie tego, robić przelewy i wysyłać mi screeny, a ja będę wam to ogarniał. Dzisiaj i tak ponad połowę ogarnąłem, jeszcze parę sztuk mi zostało, tego typu bęc, ale jak wrócę, non stop będę ogarniał, a wy non stop możecie sobie zamawiać na pri, na fanpage u mnie, na fanpage'u na pri dostaniecie numer konta. No i no wiadomo, przelewacie, pokazujecie mi screena tego z potwierdzeniem, że zrobione. Tego tylko proszę bardzo, jeszcze raz, ostatni raz proszę was, jak będziecie przelewać, to wpiszcie, dla kogo te pozdrowienia. Bo znowu dzisiaj ktoś mi wpłacił dziesięć złotych i i złotówkę za pozdro. Nie było napisane dla kogo w ogóle te pozdrowienia. Dlatego chciałem was poinformować, żebyście tak nie robili, bo ja nie mam zamiaru później szukać i czekać, żeby ta osoba się odezwała. Po prostu informuję, że jak robicie przelew tego typu, dajecie dla kogo te pozdrowienia. Nie może być od kogo dla kogo, tylko od dla kogo. Już, już nie będę się tutaj wam tego, bo zaraz wam się pochrzanią sprawy tego typu B. Dlatego informuję was, że jak na przykład robicie przelew, to piszcie na przelewie w tytule kogo, yy, dla kogo te pozdrowienia, bo później ja szukam i nie wiem, ktoś mi tu wpłaci, ale nie wiem dla kogo mam zrobić to pozdrowienie. A i później piszecie do mnie, że jestem oszustem. Nie. Po prostu wy, widzowie, panowie, musicie na to bardzo cholernie zwracać uwagę. Bo później ja nie wiem co, jak, dla kogo to zrobić. I dlatego to przesuwam to na później, mimo to, że dostałem, ale nie wiem dla kogo to jest do zrobienia. To proszę bardzo, weźcie, zgarnijcie to, ogarnijcie, no i po prostu jak robicie to w tytule wpiszcie, bo później ja sam nie wiem komu to robić tego, a później ja się zastanawiam, dostałem dziesięć złotych dzisiaj i złotówkę ani dudu nie było wpisane dla kogo te pozdrowienia, no i później piszecie mi na pri, że was oszukałem, tego typu, a ja was nie oszukuję, tylko po prostu nie wiem dla kogo to robić w ogóle. Dlatego informuję was, że drugi raz róbcie to, jak was proszę, widzowie i panowie, a nie później macie do mnie pytać, że ja wam tego nie zrobiłem. Jak mam zrobić? Widzowie, jak nie piszecie mi. A później tak wychodzi, że połowa, połowę mi y, przelewacie, ale bez tytułu przelewu. I później ja sam muszę główkować. Ja nie mam czasu na to główkowanie, dla kogo te pozdrowienia. Mój cel to jest tak, że wpłacacie, mój cel jest do zrobienia. Czyli muszę ogarnąć wam te pozdrowienia. Nie muszę, nie mogę myśleć za kogoś, bo ktoś mi tu przelał, ale nie wpisał. Albo róbcie inaczej jeszcze. Wysyłacie mi screena i podpisujecie się, że to ja wysłałem screena, no i tego. Musicie sobie ułatwić życie, a nie sobie utrudnić tego typu. Tak mówię, możecie na coś zamawiać, ja jadę coś ogarnął, jak wrócę, ogarnę dalej i zamawiajcie tego typu. Trzymajcie się, bang!